Tak naprawdę fundacja zaczęła działania takie dla cudzoziemców, dla uchodźców na szerszą skalę w dwa tysiące ósmym i przez kilka lat myśleliśmy o tym, jak można to robić lepiej, jak można robić te działania bardziej adekwatne i bardziej po prostu skuteczne. I jakby na bazie tych doświadczeń prowadzenia takiego punktu poradnictwa specjalistycznego dla cudzoziemców stworzyliśmy bardziej, bardziej rozwinięty program, który już zawierał w sobie wszystkie jakby elementy, które uważaliśmy na tamten czas, że są potrzebne. Myślę, że to, co wtedy było najbardziej innowacyjne, to że bardzo szeroka pomoc była w jednym miejscu, w bardzo wielu językach. To, że osoby nieznające języka polskiego mogły skorzystać zarówno z pomocy prawnika, psychologa, czy też nauczyć się tego języka i dalej mieć też wsparcie doradcy zawodowego. I to, co było wtedy takie w tym, myślę, wyjątkowe, że jak przychodziła osoba, która miała bardzo wiele różnych problemów z bardzo wielu dziedzin, na przykład nie miała pracy, nie miała mieszkania, miała jakieś problemy osobiste, zdrowotne, jeszcze brakowało na jedzenie yy, i tak dalej, i tak dalej, yy, mogła pomoc otrzymać w jednym miejscu. Myślę, że to, co też było innowacyjne, to że zespół był i jest bardzo międzykulturowy, że, że mamy osoby z bardzo różnych miejsc na świecie, które wywodzą się z różnych kultur, różnych religii, władają różnymi językami, znają się na różnych rzeczach. Jakby tutaj zakres jakby umiejętności, zakres specjalizacji, zakres takiej wiedzy kulturowej i znajomości różnych kultur jest w zespole bardzo szeroki, przez co możemy pomóc bardzo wielu ludziom.
Ja nazywam się Przemek Kornak, jestem wolontariuszem i też prowadzę kursy języka polskiego.
Iwona Cichowicz, doradca zawodowy w Centrum Pomocy Cudzoziemcom.
Magda Karwowska, prawnik w Centrum Pomocy Cudzoziemcom.
Zuzanna Wójcińska, pracuję w fundacji jako psycholog.
Kagi Grigorian, mediator kulturowy w Centrum Pomocy Cudzoziemcom.
Wiktor Bąk, prawnik w C P C.
Kalina Czwarnóg, koordynator wolontariatu w C P C.
Leila Elsanowa, pracuję w fundacji jak mentor uchodźców.
Alice Ragedien, mediator kulturowy w Centrum Pomocy Cudzoziemcom.
Nazywam się Justyna Szatan, jestem pracownikiem fundacji, koordynuję kursy polskiego i dodatkowo uczę polskiego.
Od wielu lat pracując w organizacjach pozarządowych, również jako wolontariusz, zauważyłam, że osoby zgłaszające się do organizacji mają problem ze znalezieniem pracy, z odnalezieniem się w ogóle na rynku pracy, nie znają ich realiów i, i trendów. Postanowiłam też dokształcić się w tym kierunku, żeby móc profesjonalnie im pomagać, dlatego też zostałam doradcą zawodowym, widząc jakąś lukę, którą mogę, mogę wypełnić w trzecim sektorze. Natomiast chciałam też się skupić na pomaganiu cudzoziemcom ze względu na to, że im jest jak naj, im jest trudniej odnaleźć się na, w polskich realiach, w realiach naszych trendów rynku pracy, tym bardziej, że większość z nich nie zna języka polskiego bądź nie ma odpowiedniego wykształcenia.
Praca prawnika. Praca prawnika to jest trochę też, przynajmniej w przypadku prawników, którzy są w tego typu organizacjach, to jest tak naprawdę praca i prawnika, i psychologa. Trochę dwa w jednym. Bo czasami trzeba, czasami trzeba przygotować tę osobę tak psychicznie, żeby ona miała siłę w ogóle zmierzyć się z tym swoim problemem od strony prawnej. Czyli załatwiać te wszystkie dokumenty, te wszystkie formularze, te wszystkie jakieś inne zaświadczenia, inne, inne jeszcze dokumenty. I zaniosła je chociażby do urzędu, albo po prostu stwierdziła, że, albo żeby ona nie stwierdziła, że ona rezygnuje z tego i nie, nie, bo tego jest za dużo i nie, ona tego nie potrafi. Nie. Czasami trzeba tak podejść do tego człowieka, żeby on miał rzeczywiście siłę i wiedział, że to ma sens, te wszystkie jego uganianie się po urzędach, czy też w ogóle po sądach, że to ma wszystko sens i może to doprowadzić do szczęśliwego dla niego końca.
Jeżeli spojrzymy na to, jak, jak można się realizować jako wolontariusz i co można tak naprawdę robić dla ludzi, którzy potrzebują pomocy, to tutaj ten wolontariat faktycznie jest, ta, ta pomoc jest faktyczna i namacalna, czyli jeżeli, jeżeli coś robię, to widzę od razu efekty. Wkładam jakąś pracę w doskonalenie swoich umiejętności jako, jako nauczyciela języka polskiego, to też widzę, że, że też ci, którzy potrzebują tego, żeby tego polskiego się u-, uczyć, żeby, żeby tutaj ten język znać, no mają, mają niesamowitą możliwość, bo, bo, bo nie oszukujmy się, żeby się zapisać na kursy języka polskiego, to trzeba mieć trochę pieniędzy, a tutaj faktycznie ta, ta pomoc jest darmowa i, i, i bardzo dużo jest chętnych, więc, więc, więc czuję taką potrzebę, powiedzmy.
Mnie to, to, to praca, ta praca, i ta, której, którą ja się teraz na chwilę obecną zajmuję, jest ciekawa tym, że ja sam jestem imigrantem i mnie są znajome te odczucia psychologiczne, adaptacja w spo-, nowym społeczeństwie, odczucia tych na przykład Gruzinów, czy Ormianów, czy innych, Czeczenów, czy innych osób, które są, pochodzą z mojego regionu. Jak oni ewentualnie mogłyby się odnaleźć w tym nowym społeczeństwie, tak? Ja tutaj nie jestem, nie wiem, dziesiąt, dziesiątki lat, jestem tylko dwa lata w Polsce, ale to było dla mnie motywują, motywujące przede wszystkim, żeby nauczyć tego języka, poznać tych ludzi, jak najbardziej rozmawiać z Polakami, poznawać ich, co oni myślą, czym się kierują w ży-, ży-, życiu takim normalnym, zwykłym.
I możesz im przekazać. Mhm. Mhm. I tak naprawdę ty jesteś takim bardzo dobrym przykładem dla cudzoziemców przyjeżdżających tutaj do Polski, przychodzących do fundacji, że pokazujesz im, że można, można inaczej, można lepiej, można coś tam osiągnąć też we własnym życiu, tak?
No tak. Tak. Tak, i wiesz, tutaj bardzo to, że ja bardziej dzielę się z nimi takim doświadczeniem swoim życia, które już ja, pewne etapy, które ja już przeszedłem, to ja już chcę ludziom, którzy przy-, przyjeżdżają tutaj na nowo, im to podzielić się z nimi tym doświadczeniem.
Swoim własnym. Mhm, twoim. Mhm. Mhm.
Bo dla nich to jest ba-, czasami bardzo ważne, że przyjść do fundacji i znaleźć osobę, która jest takiego samego pochodzenia, jak i ona sama, i żeby doświadczenie w języku, tutaj, wiesz, nie wiem, jakaś, ten cultural space tej, i tak dalej, to jest bardzo <laughs> ważne dla tych komunikacji.
Ma podobne doświadczenia, tak? Mhm.
Myślę, że są bardzo fajni i że potencjalnie, znaczy, że bardzo wielu z nich chciałabym zatrzymać tutaj na dłużej yy, i że się sprawdzają. Przychodzą do mnie klienci i mówią, że mają super nauczycielki i że chcą tylko z nimi mieć zajęcia na przykład. Czy nie wiem, czy widzę, jak się rozwijają i to też jest strasznie fajne, że przychodzą z własnymi inicjatywami, z własnymi pomysłami, które pomagają prawnikom, koordynatorom innych projektów.
Pomagają prawnikom.
<laughs> No nie, że, że jakby to nie jest dla nich miejsce, gdzie są od do, tylko faktycznie jeszcze pewnie po czasie spędzonym w fundacji myślą, co można by zrobić nowego, innego, lepszego. No i to jest bardzo cenne. I faktycznie niektóre te pomysły wprowadzamy w życie.
Ludzie traktują działania mm, wolontariuszy może jakoś tak, że o, fajnie, dają, dają coś, coś z siebie, pomagają, ale jakoś być może mam takie wrażenie, że ludzie nigdy nie myśleli o tym, że każdy tak naprawdę może być wolontariuszem i wcale nie wiąże się to z czymś takim, że jest to bardzo ciężka praca, coś takiego, że mi się potem nie będzie chciało, że będzie mi to zabierało bardzo dużo czasu i nie będę w zasadzie miał z tego żadnych, żadnych pieniędzy, tak, więc, więc wcale nie jest to tego, nie jest, nie ma sensu wkładać w to swoją energię, tak, kiedy, kiedy można się skupić na pracy zarobkowej.
Coś, co mi utkwiło, co miałam na moim pierwszym szkoleniu w ogóle jeszcze jako wolontariusz, gdzieś tam dawno, dawno temu, jeszcze jako student. Powiedzieli mi jedną rzecz, którą do tej pory pamiętam. Jakby wiem, że wy przychodzicie na wolontariat, bo uważacie, że wy możecie bardzo dużo pomóc, ale tak naprawdę zobaczycie na koniec, jak wiele wy dostaliście od tych osób, którym wy pomagacie.
Chyba najtrudniejszy jest taki brak zrozumienia prawie w prawie, dlatego że cudzoziemiec to jest taki sam człowiek i konstytucja gwarantuje mu praktycznie takie same prawa. Natomiast jest ogromna niechęć niektórych organów do zrozumienia tego.
Czy dla mnie wyzwaniem e, tak naprawdę jest każdy, każda osoba, która do mnie przychodzi na konsultację, e, ponieważ jest bardzo ciężko w niektórych sytuacjach pomóc człowiekowi znaleźć jakąś dobrą ofertę, a jeszcze ciężej jest tak naprawdę zmotywować daną osobę do tego, żeby coś zrobiła ze swojej strony.
Myślę, że pewnym wyzwaniem czasami jest to, że nie wiem, mam trzy spotkania pod rząd godzinne. Jedno rozmawiam po polsku, drugie rozmawiam po rosyjsku, trzecie rozmawiam po angielsku. I często, no dobrze, posługuję się powiedzmy jakoś tam komunikatywnie i rosyjskim, i angielskim, ale jednak czasami jest trudno wyrazić takie rzeczy, żeby jakby takie rzeczy z, ze środka opisać, opisać to po prostu w obcym języku. Więc
Wydaje mi się, że taką największą trudnością w pracy w organizacji tego typu to jest um, posiadanie takiego dystansu e, z jednej strony do, do sytuacji swojego, swojego osoby, której, której pomagamy, a z drugiej strony bycie jednak zaangażowanym w tę, w tę jego historię, aby móc mu rzeczywiście pomóc w jak najefektywniejszy, jak najlepszy sposób dla niego. Tylko że balansowanie między tym zaangażowaniem a dystansem jest, jest, no, jest rzeczą bardzo, bardzo trudną i czasami, i czasami, czasami wręcz niewykonalną.
Na przykład najbardziej mi ciężko z tymi mieszkaniami znaleźć mieszkanie. Bardzo ciężko, bo wszyscy oczekują dużych, dużych, którzy chcą, żeby znalazłem im mieszkanie. Nawet cała lista mam, nawet w domu szukam, znajduję, ale chcą, żeby były bez dzieci, a nie wyobrażam, żeby Czeczeny bez dzieci <laughs> były w ogóle. Bo bardzo ciężko i bardzo by mi chciała, naprawdę dostałam mieszkanie same socjalne. Jak wracam do domu, nie jestem na tyle, nie czuję siebie na tyle szczęśliwa, bo cały czas myślę o tych ludziach, którzy nie mają do mieszkania. Naprawdę.
Dla mnie bardzo ważne jest to, kiedy, kiedy klient, któremu uda się znaleźć jakieś zatrudnienie bądź zmieni coś w swoim życiu zawodowym, zadzwoni do mnie i podzieli się tą nowiną, bo to jakby mnie motywuje do tego, że jednak warto, warto się starać, warto ich motywować, warto, warto zmieniać a, i ich nastawienie, tak, ich, ich przyzwyczajenia do tych naszych polskich realiów.
Mhm.
Jeżeli chodzi o pracę psychologiczną, no to myślę, że, bo to też jest takie bardzo mało wymierne, tak? Trudno jest zobaczyć efekty. Więc ja myślę, że w momencie, kiedy na przykład ktoś przychodzi i mówi mi naprawdę bardzo Pani dziękuję, bo to, że z Panią się spotkałem kilka razy, bardzo mi pomogło i, i bardzo za to dziękuję. Więc myślę, że dla mnie to są takie momenty, kiedy ja myślę, no rzeczywiście to ma sens, co robię.
Jak w końcu uda nam coś, po, coś pomagać i rozwiązać problem i wraca na przykład beneficjent z radością, to to samo radość, radość dla nas.
Dla mnie najfajniejszym momentem było to, jak y, po polsku y, pan z Nigerii powiedział mi, że mam bardzo dobre serce. Na jednym z pierwszych y, za- zajęć.
Wow.
No wszystko oczywiście nikomu nie da zrobić dla kogoś, nie? Ale jak zrobię trochę, czym pomagam, no, na przykład pracę znajdę, ale albo tłumaczę, ktoś zostaje bez tłumaczenia, nie rozumie lekarza do końca, pojadę, tłumaczę i powiedzą, że bardzo dziękuję, że ty mi pomogło. To naprawdę bardzo to jest przyjemne. I codziennie, co razu chcę więcej coś zrobić. I bardzo lubię to robić.
Ale też bardzo motywujące jest to, kiedy klienci na przykład przyprowadzają, klienci, którym udało się już na rynku pracy, e, przyprowadzają swoich znajomych, swoje rodziny, e, dalszych znajomych, mówiąc tutaj tak, proszę do pani Iwony, na pewno ci pomoże, się uda, tutaj do pana Gagika pomoże z mieszkaniem czy z innymi sprawami socjalnymi.
Tak, tak, to jak najbardziej. Tak, tak.
Także to jest, to jest taki, to, to naprawdę, o, tak, zgadza się.
To właśnie jest ocena, wiesz, to, to wydaje mi się, że ocena twojej pracy, ocena własnej pracy.
Bo czasami wspólnie jesteśmy w stanie jakieś rozwiązanie wypracować. Bo też mi się wydaje, że zwłaszcza te osoby, które dłużej pracują, już mają jakieś takie... E, czasami to nasze myślenie jest takie jednotorowe, bo już ileś przypadków mieliśmy i, e, i nie potrafimy wyjść poza jakiś schemat, a ktoś, e, kto pracuje, jakby robi zupełnie co innego albo pracuje dużo krócej, potrafi nam, nas wybić z tego schematu. I to jest właśnie fajne na zebraniach, że robimy taką burzę mózgów i często z tego wychodzi rozwiązanie.
Multikulturowość jest dużym problemem. Natomiast gdyby nie było takich osób jak Ali, to współpraca z niektórymi klientami byłaby praktycznie niemożliwa. A dzięki temu, że mamy mediatorów kulturowych, którzy znają już i polskie realia, i realia kraju pochodzenia beneficjentów, to naprawdę ta pomoc, że tak powiem kolokwialnie, ma ręce i nogi.
Już nie, nie jest potrzebne pytać, kto co musi robić. Aha, tak, wypełniam wniosek, dzwonię, tłumaczę, szukam, jakoś to razem jest. I to jest szybciej, to jest efektywniej, przepraszam, <laughs> i to jest jakoś owocowo dla nas i dla interesantów. Owocowo.
Ja z, ja z nią uwielbiam.
Oczywiście, bardzo ją lubię. Bardzo, naprawdę. No, bardzo lubię. Jak jej nie ma w pracy, to już <laughs> dzień dla mnie jak noc. <laughs>
Myślę, że przyszłość tych działań w Warszawie skierowanych do cudzoziemców, jeżeli chodzi o to, co będzie robić fundacja, myślę, że powinna się skupiać jednocześnie na utrzymaniu i profesjonalizacji tych działań dotyczących tej pomocy specjalistycznej w takim holistycznym wydaniu, żeby dalej w jednym miejscu ludzie mogli otrzymać bardzo kompleksową pomoc. Z drugiej strony na zwiększeniu roli takiej indywidualnej asysty dla części z klientów i zwiększeniu jakby takiego podziału na różne grupy klientów, ponieważ mamy osoby, które wpadają do Centrum Pomocy raz na jakiś czas, przychodzą tylko z konkretnymi sprawami, a są takie, które tak naprawdę bywają raz na tydzień i, i potrzebują ciągle jakiegoś rodzaju wsparcia, więc myślę, że można bardziej konkretnie pomyśleć o zróżnicowaniu pomocy dla tych różnych grup. I na pewno potrzebne jest rozwijanie doradztwa zawodowego, też będę się starał, żebyśmy mogli też część osób wysyłać na kursy zawodowe. Też zależy mi na pewno na rozwijaniu już takiej pomocy bardziej terapeutycznej, czy też czasami wsparcia psychiatry w tych przypadkach, które są bardzo trudne, które wymagają tego typu pomocy. I tak naprawdę, jeżeli chodzi też o poradnictwo prawne, też tutaj jest co rozwijać, dlatego że co prawda w Warszawie jest wiele organizacji, które się tym zajmuje, ale też z różnym podejściem, a także klientów, którzy potrzebują pomocy prawnej, jest chyba zawsze i zawsze będzie więcej niż i tej pomocy jest dostępnej.